Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
Widzę, że na twojej plaży nie ma ratownika.
I see there is no lifeguard on your beach.
Nie jestem na plaży. Jestem w łazience. W żadnej wodzie nie jesteś bezpieczny bez ratownika.
No one is safe in the water without a lifeguard.
Tu jest tylko czterdzieści centymetrów głębokości. Co ty tutaj robisz? Odpręż się.
Relax, your lifeguard is here.
Twoja ratowniczka już tutaj jest.
Okej.
Wychodź z wody. Tam jest rekin. Rekin? Jaki rekin? Rekin w wodzie. Chwila. To jest wanna. Nie ma tu żadnego rekina.
Łościul! Kajo jest! Jo ino izolacik wyszedł, że kupić.
Izolat białka serwatkowego od K F D. Czysty jak paleciok po wyjściu z wanny.
Zaczynamy vlog. Obcinamy ten łeb. Jadymy, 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 jadymy. I już można. I teraz możesz normalnie już umyć głowę, już masz łeb, łeb ogolono. Paszport jest naszykowany. Passport. Także Marcin gotowy. Tu wygląda jak... Nie pokażę wam. Pokażę wam. Wyglądam jak jakiś... Jakiś zbir. To wyjechał w chuj wie skąd. Patrz jak fajnie. <laughs> Nie ma nic, kurwa. <laughs> Czekajcie z drugiej strony. Bo tak kurwa, prawa ręka jest tak upośledzona jak głowa. E, tu patrz, coś ta sama strona otworzy. Jaki down. Aha, bo to na pierwszej stronie jest, patrz. Ale zbir, co? Który lepszy? Chyba ten. No, wszystko spakowane. Żonka mnie tu ogarnęła. <laughs> No, nie ma pustych przebiegów. Też mu, też moje bać. No, naszykowany. Jedziemy, jadę do Sebiksa moją bunią. Czyli idealnie rozpoczęty dzień. W sumie nie było walenia jeszcze, ale dobra, to już coś to ogarniemy. O, ale żyli na... Łapa nabita. Że chyba jesteśmy gotowi. Kurwa. Ale nabicie. Także jadymy, jadymy, jadymy do Szwajc-, Szwajcarland. Zamknij rybo, cię zjem. Zadupione, wszystko zapakowane. Także idzie jechać, idzie jechać na legalu, mimo że się kurewsko nie chce.
Many times. Jedziemy, jedziemy. Nie chce się jak cholera. Ale to normalne, że Marcinowi się nie chce. Zobaczymy, jak już tam będzie na miejscu na walce. W walce, jak to wszystko, ta otoczka spowoduje we mnie może, może zmianę. Wulkan. Przetreningóweczka jest, wszystko jest naszykowane, wszystko gro. Będzie dobrze. Piosenka wyciszająca. Także powstała taka mała lista, o której wam mówiłem. Playlista Palecioka. No ale na razie nie było czasu jej ogrywać i tak dalej, bo ona Pszczółka Maja, proszę, Modern Talking, te sprawy. Ona tam ciągle rośnie, ciągle coś dościągam, o, obieram. Także tamta lista, ona się ciągle wydłuża, a jak będzie troszkę czasu, to to ogram! Uwielbiam ten stan. Autostrada, pusta autostrada i baba jadąca trzecim pasem. Mimo że dwa są wolne, ale po co, jak sto dziesięć idzie jechać lewym pasem? Ja nie wiem, ja zawsze to powtarzam, ja nie wiem, kaj one to obciągły te prawa jazdy, że mają, bo oczywiście nie wszyscy, no ale w większości przypadków, no betony. Co ja odjebałem, to jest szok, nie? Znaczy zresztą to chyba normalne u mnie. Podupcyło mi się, nie? I za chwilę się sama o tym dowie, nie? Aż będzie kurwa szydził ze mnie. Pojebało mi się i dopiero w Katowicach przed zawodziem, że się skapnął, że przecież Seba już mieszka w Orzeszu. <laughs> I zadupią, bo jest spóźnienie. <laughs> Także Seba, przepraszam cię, zajebałem się mułem. Ale cisnemy, nie ma co. sto dziewiętnaście na... Czekajcie, bo migacz wrzucam. Tak, tak, w moim aucie są migacze. I używam ich. Używam ich wszędzie, zawsze i wszędzie. Modern Talking i w takim oto stylu idzie jechać. Poinformowałem już lekko Sebastiana, że się spóźnię lekko, bo się zajebałem mułem. <laughs> No co, to Rzesza do Katowic może moment. trzydzieści pięć minut. Co mi się ujebało, że, że kurde pojechałem na te Katowice, to ja nie wiem, ty. No, no zupełnie nie w moim stylu, no. I jedziemy!
You're my girl, can't you see that I love you, love you, love you. Only love sets you free, but she's so me like it's on me. A idź, kobieto, przez te pasy, no przepuszczam też przez pasy, tak, tak, tak. No she's so me like it's on me. Nie staram się tak nie zapierdalać tym autem, się nie, ogólnie staram się tak nie zapierdzielać tym autem, no ale niekiedy korci, także no taka y, przeprawa z Helemby na Katowice kosztuje mnie dwie kreski, nie? <laughs> Także Seba to będzie najdroższa trasa na Orzesze. <laughs> No nic, nic, jedziemy, jedziemy, od poniedziałku możemy się zajmować już autkiem. E, Kupiłem sobie już y, ten czujnik P D C, wiązkę P D C udało mi się dostać, oryginalną. Nówkę z Allegro. Dzisiaj przyjdzie, także w poniedziałek będziemy ją próbować już za, za, no, zaaplikowywać do środka i już mi zniknie park. I kup-, kupiłem sobie też czujnik uderzeniowy już, tylko muszę jeszcze ogarnąć wiązkę, bo nie ma wiązki. Tą wtyczkę całą, no ale to spokojnie, to tam na, yy, kupię chyba w tym, w B M W tam w Katowicach, w serwisie. No i tyle. A co do czujnika, czy co do Vanosa, czyli do tego ciulstewka żółtego, co mi się świeci, trzeba zobaczyć na komputerze kąty wałków, czy są zmienne, czy nie. I okaże się, czy jest Vanos do wymiany, czy jest sam czujnik. Mam nadzieję, że czujnik, bo jak Vanos, to, to nieciekawie będzie. O, może tak. A wolałbym, żeby to był czujnik i wtedy mogę sobie spokojnie pomyśleć o gazie, aniżeli Vanos, wtedy bym musiał, nie wiem, kurde, musiałbym nawet i już rozrząd wymienić może, no nie wiem, zobaczymy. Jest pozytyw taki, pozytyw z tego wszystkiego jest taki, że nie słychać yy, łańcucha. Więc może to będzie czujnik. Oby. Zapierniczam. Sherry, Sherry! I takie hity lecą! Także jak widzicie, idzie ładnie sobie jechać spóźnionym, a ja, uwierzcie mi, nienawidzę się spóźniać. Ja mogę być dziesięć piętnaście minut prędzej, niżeli się mam spóźniać i potem jechać na urwanie głowy. Także nie róbcie tego nigdy więcej. Pomyślcie dwa razy, zanim kiedyś pojedziecie. Ty, co mi się ujebało z tymi Katowicami, ty. Ale tylko Sherry, Sherry lady, living to the motion. I jedziemy koło szybu szóstego na Wygodzie. K W K Bielszowice, lolo. Kiedy troszkę ci się śpieszy, ale wyjeżdża ci takie coś i teraz nie wiesz, co masz robić, czy to minąć, czy po prostu przejechać przez niego. Dziadziuś bardzo nieładnie robi, że się wcisłeś mi przed samym ryjem, no ale co zrobisz?
Love you, it's my heart. Baby, just need you. La, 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 la. Jedna z fajniejszych piosenek, piosenek Modern Talking, Mona Lisa. Tak perfekcyjnie głos jest ustawiony pod to, te wszystkie nuty to, że nie dałoby się tego spierdzielić. Ten głos jest perfekcyjny, perfekcyjny. Zapijemy kolą. Pięknie się tym autem jeździ. Gdybyś nie patrzał w ogóle na spalanie, to jest coś pięknego. Coś po prostu fenomenalnego. No, było pół baku, jak ruszałem z tego i została jedna czwarta już, także pali, pali te... No, mać, mać. It's true. Just be true. Mona Lisa, reads my heart. Just be true. You're my lovely, reads my heart. Baby, just be true. Orzesze, rynek. Seba! Dojeżdżam! <laughs> Taki żarcik. Uuu, jademy! No face, no name. No face? Sebix, o tobie piosenka. No face. Sles. Win the race. Modern Talking. Tyry, ty, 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 ty. Przy tym jest noga fest, fest taka ciężka. Przygłośniamy. A co tutaj stoi za maszyna i ten bydlak tam u góry? Kurde, bo jadymy na wojnę, co? <laughs> Jaguar, ile tu jest placu? No, teraz brudnymi butami, pach. Ja i tak ściągam buty, wiesz, synku? To będzie mi, to będzie jebało, to, to sorry. Proszę, jaki ekskluzyw się kuwa powodzi. Co tu jest? <laughs> Coś te drzwi z tyłu źle schodzą. No dobra, zamykają się, dobra. <laughs> Się przestraszył. Ale tutaj się zrobiła atmosferka. Pozamykane tutaj, chyba coś się działo. <laughs> Idzie jechać, kurwa.
To jak przyjechali, to byśmy zajebali pieniędzy.
Tak idzie jechać. Tam szoferostwo.
Ale co, płacą za plac zabaw?
A tu jo. No, no, no. Tryb sport.
O ty chuju. Fajna ta wskazóweczka tam na sto dwadzieścia. No i patrz, jakie oszuści tam. Tak sikają. Tak sikają. A ja miałem pięćdziesiąt eurocentów, hajsy w ciul, także euro też jest. Się wylałem kulturalnie za dwa złote, kurwa. Że już będziecie widzieć, że to jest Big Majk. Już jest oklejony synek. No lakierek ładnie oddupcyli. No, no, no. Jakiegoś, jakiś niepełnosprawny z przodu. A, no. Jadymy na wojnę, jak widzicie. Nie ma lekko. No tu robi to wrażenie ten środek.
Pierdolę.
Ale nie tak jak ze mną.
Dzisiaj im wszystkim podpisuję, że dopiero po weekendzie.
Ja, ja, ja. Gruba! Gruba w Czechach! Ja bym chciał tam robić.
A to, to byś zarobił przynajmniej.
<laughs> Tam bych zarobił, a nie tak jak w tych polskich grubach.
No.
Czechy. Tak, jedziesz tam za free. Będzie płacił, kurwa, jak może. A będzie walił.
No w Polski.
Na pewno Polak. Na pewno z tego polskiego Cieszyna. <laughs> Teraz mężczyzna poprowadzi to auto. Także w Szwajcarii będziemy za trzy godziny. Tam do dziadku leżeć. Chcieliśmy sobie coś kupić, kurwa. Ale nie szło. Pan jakiś taki agresywny był w tej restauracji, no. Sleeping. Tak się bezpiecznie czuję, ja jeżdżąc ze mną. No może spać, synek, no żeby nie srał. No, piękne Czechy, piękne. Nie no, chciałem ci, chciałem ci zrobić niespodziankę. Zrobić purta. <laughs> Byś się dławił, jakbym się zesrał, ale oszczędziłem cię.
Co? A jest.
Majki się wyspał, nie?
Tak.
Kciuk.
Elegancko teraz jest.
Kciuk jeden, kciuk dwa i kciuk trzy.
Jak na tronie.
Deutschland! Über alles. Leci ten czas, nie?
Chciałem powiedzieć, że Marcin bierze Trenbolon, Anapolon i wjeżdża w granicę szwajcarską. No ale na szczęście już mamy tutaj z Big Mike'iem
Opracowany plan.
plan, że jak, jak przyjdą, to dwa lata będzie siedział.
Ratunku. Od razu będzie miał zawiasy z grubego wyroku.
I co, nic nie czułeś?
A nos zatkany.
A zajebałem takiego bonkersa, gadam zdążę, nie zdążę.
Jak gadałem, to zatkany nosem.
Woniej. A wonio fajnie.
No i widzicie, widzicie, czym się różnimy. Zęby ja ma normalne, on ma y, niezdrowe. Paznokcie ma czarne, tak? Sra gdzie wlezie, dubie w nosie i to je.
Tak, tak. To jest nasz masieństwo mój. Dzisiaj ten posiłek. Kozy z nosa.
W imię ojca i syna, jedzie Sebastian, trzeba się przeżegnać. Będzie grubo. Smacznego!
Dankeschön.
Co tam jemy?
Dankeschön, jak w Niemczech.
Ja, danke schön, ja. Sie bitte, alles. W dupio. W dupio. <laughs>
Ale ja nie mam prawa jazdy, wiecie jak to jest, nie? Za alkohol mi wzięli, a tego to nie jeżdżę nigdy swoim autem. Nie, Marcin?
Tak, tak, tak. To jest Piu, Pilius, Pius Ochlaptus. Z tego Sebastianka jest. <clears throat>
Trochę wypiliśmy na stacji.
No trzeba się na, na, na tego, lepszą widoczność, nie?
No, bo zaraz lepiej widzisz w nocy, nocy, nie?
Do pół litra i potem człowiek
A tylko humor jest lepszy, nie?
zauważył więcej rzeczy.
Humor jest lepszy. No i ogólnie git, nie? Plusem jest to, że nie ma disco polo tutaj.
Ta jasne, a gadał Big Mike'owi, tak, ja tak gadam po cichu, nie, żeby Marcin nie słyszał, puść ten disco polo w końcu. Nie? Było tak, nie? No.
Gdzie ten Vox F M?
Gdzie ten Vox F M? Nie miał znaleźć, jebany. Zaraz zapodamy mu. Za szybko jedziesz. sto sześćdziesiąt, że jechał. A on ciulo dwieście i oczy zamykał. Za szybko jedziesz. Nie jedź tak szybko, sto sześćdziesiąt na zakręcie. A on już sto dziewięćdziesiąt ciulo na zakręcie, kurwa.
Co ty gadasz? Ja jedę y, przepisowo, kurwa.
Ale przepis, my jesteśmy na niemieckiej autostradzie, ziomuś, możemy przy-, za, na, naginać czasoprzestrzeń.
No to jedziemy przepisowo, patrz. Kurwa.
Wagon Cars. Teraz już na serio nudny odcinek. Dobra, jedziemy z łapką w dół. <laughs> Będziemy pierwsi. Pierwsze trzy łapki w dół.
Będziesz pierwsi. Wydupie!
I to ja jest nerwowy, nie?
Eee, wydupie!
Uju!
Kierunkowskaz! Pokaż mu ryj, pokaż mu ryj.
<laughs>
Zachara, pokaż mu ryj, pokaż mu ryj.
Samolot! Jado, świry, jado!
To wygląda, nie?
Pali się! A przez telefon tego nie widać, ale fajnie.
No. Ale to wygląda, no, jakby się jarało.
Zajebiście wygląda, no. A.
Jeśli się okaże, że się naprawdę jara.
I dlatego jest ten,
No tak
I korek jest.
ten korek.
fajnie jest.
<laughs> Bo się ja... To jest dojebane to, nie?
Co?
Ten zachód.
Czekaj, my jesteśmy jeszcze w Niemczech, tak?
W aucie, ciągle w aucie jesteśmy.
Tu jeszcze można zadzwonić, kurwa.
Ciągnij! Maszyno! Czerwone kolory. To znaczy, że tryb sport. No dawaj, Janusz! Naciś gazu! Gazu! Kurwa! Krać! Dwa pasy? No nie, no nie. Nawet w Rudzie Śląskiej są trzy pasy. Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja dres.
Aj.
Ja noszę dres. Pirat. Pirat drogowy.
Zapindala, co? Jak ja jechałem sto sześćdziesiąt, to mi płakał.
Jaki to jest rok?
dwanaście.
dwa tysiące dwudziesty rocznik.
siedemset sześćdziesiąt.
dwa tysiące dwudziesty.
Ładne, ładne auto.
Za te piętnaście baniek. Rado miasto! Ausfahrt, ja! Das ist Ausfahrt. My już w Szwajcarii przejechaliśmy właśnie brameczki. Jak na A cztery autostradzie. Nawet nas nie kontrolowali, także sterydiany i to wszystko przemyciliśmy. Także jutro walka. Troszkę dźwignęli poprzeczkę. O właśnie! A co ja na to właśnie? Ja na to to! A, delicious. Ale wonio, wonio fajnie. O fuck. Mm, sweetaśnie. Samolot! Samolot! Samolot!
Jedź prosto.
No tutaj jesteśmy w Szwajcarii, tutaj pięćdziesiąt na godzinę.
Jedź prosto.
I to znaczy pięćdziesiąt na godzinę. Bo trzeba dużo płacić za przekraczanie prędkości.
No mi już się już połączyło ze Szwajcarią.
Pięknie tu na razie, ładnie, czyściutko. Oświetlo.
Złoty pięćdziesiąt wysłania S M S a.
Ale bunia.
Połączenia wykonane cztery dziewięćdziesiąt cztery.
Brrm. Co, Michałek, ciężka podróż, nie? Ale jesteśmy. Już są takie rejestracje. Z tym znaczkiem, nie wiem, znaczek, ktoś tu jest chory. Czy ja tu pasuję? Jak ktoś tu jest chory, to ja tu pasuję. <laughs> Patrz, Seba, patrz jakim palcem pokazuje.
A pokazuję te zywary tylko.
<laughs> W środku. A te tam marzną. Kurwa, zimno, a te w spodenkach. Ten jest nienormalny. Mam już Wi-Fi, a oni nie. Marznąć tam, chuj. Patrzcie tego. Windy takie małe, co? <laughs>